Cześć, z tej strony Łukasz z Fabryki Rowerowej. I jako że mamy właściwie zimę, no to to jest właściwie czas, w którym producenci wysyłają nam rowery i mamy czas sobie na spokojnie poskręcanie i przygotowanie ich. No i taki też rower do nas trafił, jeden z właściwie ciekawszych. To jest dokładnie Cannondale Scalpel S E w wersji jeden, czyli ten najwyższy topowy model. I to jeszcze nie byłoby dziwne, ale fajne jest to, że po prostu dostaliśmy go w, można powiedzieć, nowej kolorystyce, która nie występowała nigdy wcześniej. Taki niebieski, niebieski odcień, dokładnie się nazywa Abyss, tak go nazwali. No więc dzisiaj właściwie w tym krótkim filmie zrobimy unboxing i też pokażemy Wam, jak skręcamy nasze rowery tak z bliska, więc zapraszam. No więc jak widzicie, tak prezentuje się nowy Scalpel S E. No, trzeba przyznać, że rzeczywiście ta kolorystyka jest bardzo fajna, taka, taki kurczę żywy, taki habrowy niebieski. Co do całej specyfikacji i całej reszty, no to zrobimy dokładny filmik, na którym omówimy tam, tam wszystko. Zresztą e, możecie sobie sprawdzić, czy to na stronie producenta, ewentualnie na naszej stronie Fabryka Rowerowa. Tam też będzie i specyfikacja, i, i po prostu ten, ten rower. E, Więc jeżeli ktoś jest chętny, to zapraszam do linków, do, do opisów, tam do, do wszystkiego, co będzie znajdowało się pod filmem. No a na ten moment, no to, to właściwie wszystko. W rowerze zostało tylko rower gdzieś tam wyregulować, ale tak wstępnie skręcony i przygotowany, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda, to jest gotowy. Więc dzięki za oglądanie tego krótkiego filmu, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!